Dzień numer pięćdziesiąt trzy. No a my sprawdzamy, czy pala strzeli raz w roku. No właśnie. <clears throat> Więc spróbujemy. No niestety nie dzisiaj.
Kiedy jedziemy do Energylandii? Max!
A kto ci powiedział, że ty jedziesz?
A? Ja jedę. Ty jedziesz.
<laughs> Ja jadę, oni jadą, my jedziemy. Ona jedzie. Dobra, piszcie w komentarzach, kiedy wy będziecie w ciągu tego tygodnia w Energylandii.
Ja jadę.
Chcemy jechać w tym tygodniu. Już, już nie mogę czekać po prostu, już chcę teraz. Więc piszcie daty, kupiście tam, wiecie, jedenastego czerwca, tam piętnastego, w ciągu tygodnia. I obiecuję, widzimy się tam wszyscy. I moja siostra tiktokerka, i ja, i Włodek, i wujek, i może jeszcze kilka tiktokerów. Zobaczymy właśnie. No i widzimy się jutro.